To są, jak widzicie, zwykłe paczki, które też normalnie nosicie ze sobą. Apteczka, uzupełnianie amunicji i uzupełnianie zaopatrzenia, tak? Czyli granaty, drony i tak dalej. Postanowiliśmy także potestować. A propos jeszcze tego zaopatrzenia. Nie martwcie się, to jest na chwilę obecną tylko i wyłącznie wprowadzone na mapie Poliarny, tak więc typ rozgrywki się nie zmieni. Prawdopodobnie ten dodatek został wprowadzony tylko i wyłącznie na free weekend, który ma nastąpić niebawem. Ma to ułatwić granie osobom, które Można wykorzystać pojazdy typu buggy i quad do detonacji pojazdów. Wtedy ilość C4, którą musimy zużyć na likwidację mobilnego wsparcia, jest dużo mniejsza. Przykładowo 2 C4 na quada, wjeżdżamy w czołg, detonujemy i jest sprawa załatwiona. Odradza się podkładanie ładunków z przodu, z tyłu. Okazuje się, że w zależności od tego, jaki pojazd, tyle ładunków trzeba będzie wywalić. Najbardziej opancerzone pojazdy są właśnie z przodu, z tyłu. Najlepsza opcja to jest właśnie podejście do pojazdu raczej z boku. Jak widzicie tutaj na zdjęciach, obecnie zbliżam się do pojazdu, który nazywa się Komando 4x4. Na chwilę obecną znajduje się on w jednym, jedynym miejscu. Mam nadzieję, że znajdzie się on również po stronie przeciwnej. Jest to pojazd opancerzony, transportowy, maksymalna liczba miejsc, jaką posiada, to jest 5. Jedyna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, że na chwilę obecną buguje się celownik. Mam nadzieję, że to wkrótce będzie naprawione i będziemy mieli okazję skorzystać z tego pojazdu. Do likwidacji tego pojazdu także wystarczą dwa ładunki C4. No cóż, a tutaj przedstawiam wam filmik, na którym bawiliśmy się z kolegą Bladym, jakim Incognito na PTE.
Poczekaj, zobacz. Pyk. O, coś takiego zrobić. Bo może za wcześnie, wiesz co, przejechałem. Ten. Nie dotknęło. Bo chciałem to jak najszybciej zrobić. O, dobra, to jeszcze jeden tutaj jest jeepek. No tutaj sobie, dobra. Dwa. Co? Kto? Ja? <laughs> Czekaj. Stary. Czyli 2, 2, 2T, 2 C4 i transporter. Ale ale nie, nie, naprzód. Naprzód kłada.
Wysiądź, odbiegnij i... Tylko tak, żebyś dotknął tej odradzarki, co nie? No, no, no. Na ciebie, poczekaj chwilę. Raz, dwa, trzy. Dobra, wysadzam czołg. 3, 3, te 4 na tyle. Uwaga. Spoko.
Oś
A.
<laughs> Kurwa.